Na ceremonii zakończenia chciałem bardzo serdecznie przywitać pana wiceprezydenta Jacka Kuźniewicza, który reprezentuje pana prezydenta. Serdecznie pana prezydenta witamy na naszym spotkaniu i dziękujemy za przybycie i prosimy o przekazanie panu prezydentowi podziękowanie za dużą życzliwość, wyrozumiałość i wsparcie dla naszego stowarzyszenia. Tak wszystko, co jest miłe, to się powoli kończy. Oczywiście po wielu perturbacjach związanych z pogodą i z silnym wiatrem, który no pewnie w jakiś sposób nie ułatwiał, a na pewno przeszkadzał. Za niedociągnięcia, które w związku z tym wystąpiły, chciałem bardzo serdecznie przeprosić. Myślę, że nie będziecie Państwo trzymali tego w swoich sercach i po wyjściu za bramę zostawicie to tutaj u nas. Serdecznie dziękuję i dziękuję za zrozumienie, za to, że tutaj przybyliście do Włocławka i skorzystaliście z naszej gościnności. Chciałbym teraz poprosić sędziego głównego mistrzostw, kolegę Grzegorza Sierackiego, o przedstawienie wyników indywidualnych Mistrzostw Polski z podaniem również klasyfikacji od 10. miejsca w górę do pierwszego miejsca. Przepraszamy za pewien rodzaj skrót. I oczywiście wtedy trzy osoby, pierwsze, drugie, trzecie, poprosimy o wystąpienie na podium. Wyniki, jeszcze jedna informacja organizacyjna, wyniki będą do odbioru po mistrzostwach w sekretariacie. Zapraszamy sędziego głównego do podania wyników od 10 do pierwszego miejsca. Indywidualnie oczywiście.
Miejsce dziesiąte, koleżanka Kinga Świtalska z Aeroklubu Ziemi Mazowieckiej. Miejsce dziewiąte, kolega Maciek Sebastianowicz z Aeroklubu Ziemi Mazowieckiej. Miejsce ósme, kolega Kamil z Aeroklubu Włocławskiego. Miejsce siódme, kolega Bartłomiej Baranowski z Aeroklubu Włocławskiego. Miejsce szóste, kolega Mikołaj Siedlecki z Aeroklubu Ostrowskiego. Miejsce piąte, kolega Wiktor Klimczewski z Aeroklubu Kujawskiego. Miejsce czwarte, czyli tuż za podium, kolega Przemysław Hałasiński z Aeroklubu Włocławskiego.
Miejsce trzecie Filip Twardowski, MGOK w Pogorzeli. Miejsce drugie kolega Ireneusz Stekman z Aeroklubu Kujawskiego. I miejsce pierwsze, czyli mistrz Polski, kolega Mateusz Rembowski z Aeroklubu Ziemi Mazowieckiej.
A kolega wicemistrz Polski kontuzjowany, ale znakomicie sobie poczynał, w związku z tym jeszcze z tego również względu serdeczne gratulacje. Serdecznie dziękujemy panu prezydentowi za dokonanie ceremonii wręczenia. Gratulujemy mistrzom i jedna minuta dla reporterów. Jeżeli jeszcze możemy kolegów przez moment poprosić o pozostanie na podium. Serdecznie dziękujemy i gorąco gratulujemy zwycięzcom.
15. Złotoryjski Ośrodek Kultury i Rekreacji. Nie będę czytał wyników, bo nie wszędzie było trzech zawodników, po prostu startowało dwóch. Liczyliśmy najlepsze wyniki, najlepsze czterech zawodników z ekipy, gdzie mogło startować sześciu. Miejsce 13 Aeroklub Nadwiślański. Miejsce 12 Aeroklub Świdnicki. Miejsce 11 Modelarnia Oratorium Toruń. Miejsce 10 Szkoła Podstawowa Sióstr Misjonarek w Białymstoku. Miejsce 9 MGOK w Pogorzeli. Miejsce 8 KML i KLDK Łask. Miejsce siódme Stowarzyszenie Sportowe Modelarzy Grudziądzkich. Miejsce szóste Aeroklub Ostrowski. Miejsce piąte Aeroklub Łódzki. Miejsce czwarte Aeroklub Wrocławski i miejsce trzecie Aeroklub Włocławski. Miejsce drugie Aeroklub Kujawski i miejsce pierwsze Aeroklub Ziemi Mazowieckiej. Jako organizator mogliśmy wystawić po prostu dwie ekipy.
Jacka Kuźniewicza prosimy o dokonanie ceremonii wręczenia za trzecie miejsce dla drużyny Aeroklubu Włocławskiego. Serdecznie gratulujemy pierwszej drużynie Aeroklubu Włocławskiego. Medal, puchar i dyplom przyjmowany jest przez jednego z zawodników, ale w porozumieniu takim, że to jest dla całej drużyny. Serdeczne gratulacje dla zdobywcy drugiego miejsca, dla drużyny Aeroklubu Kujawskiego, naszych sąsiadów i przyjaciół z zamiedzy po zachodniej stronie lotniska. Serdecznie kolegom z Inowrocławia gratulujemy. I tytuł mistrza Polski drużynowego zdobyła drużyna Aeroklubu Mazowieckiego z Płocka, również sąsiedzi naszego aeroklubu. Serdecznie również kolegom gratulujemy i panu prezydentowi składam serdeczne podziękowanie za dokonaną ceremonię wręczenia. I puchar dodatkowy dla przechodni puchar, który jest dla drużyny zwycięskiej. Jest to oczywiście puchar przechodni, także serdecznie gratulujemy i prosimy o fanfary. Chwila dla reportera. Serdecznie gratulujemy zwycięzcom tych zawodów drużynowych. Przypomnę, mistrzem Polski drużynowym został Aeroklub Mazowiecki z Płocka. Pierwszym wicemistrzem Polski drużynowym została drużyna Aeroklubu Kujawskiego z Inowrocławia i drugim wicemistrzem Polski została drużyna Aeroklubu Włocławskiego. Serdecznie, serdecznie jeszcze raz Państwu dziękuję i chciałbym życzyć na sam koniec Państwu szczęśliwego powrotu do domu.
Pogoda jest sprzyjająca. Myślę, że Państwo zdrowo, szczęśliwie dojedziecie. Bezpiecznej, bezpiecznej drogi. Jeszcze raz serdeczne podziękowanie i jeszcze raz podziękowanie dla to, co na początku, na otwarciu wspominałem, dla Aeroklubu Polskiego, w szczególności dla Komisji Modelarskiej za powierzenie organizacji tych zawodów Aeroklubowi Włocławskiemu. Ja tylko tak powiem, że to nie jest ostatnia impreza, ostatnie mistrzostwa, które w Polsce w tym roku są organizowane. W miesiącu czerwcu odbędą się u nas na lotnisku Mistrzostwa Polski mikrolotowe, natomiast w miesiącu sierpniu Mistrzostwa Polski makiet lotniczych F4C, F4G i w październiku zapraszamy na latawcowe Mistrzostwa Polski. Jeszcze raz szerokiej drogi, a teraz poproszę pana prezydenta Jacka Kuźniewicza o oficjalne zakończenie tych mistrzostw.
Szanowni Państwo, zanim wypowiem tą standardową formułkę kończącą każde zawody, przyłączam się oczywiście do tych podziękowań i gratulacji, które złożył przed chwilą pan dyrektor Koziński. Jeszcze raz serdecznie wszystkim Wam gratuluję. Mam nadzieję, że rywalizacja dostarczyła Wam mnóstwa emocji na włocławskiej ziemi. Zapraszamy serdecznie oczywiście za każdym razem do odwiedzania Aeroklubu Włocławskiego, choć włocławski w nazwie, ale poza Włocławkiem położony, ale ta bezpośrednia bliskość i związek są naprawdę bardzo, bardzo ścisłe. Jeszcze raz wszystkim gratuluję. Cieszę się, że jest tylu chętnych do uprawiania tego typu dyscypliny sportowej, trudnej, ale bardzo pasjonującej i mam nadzieję, że jeszcze nie raz będziemy gościć Was na tego typu zawodach we Włocławku. Szanowni Państwo, drodzy zawodnicy, Mistrzostwa Polski modeli balonów pod nazwą Mały Puchar Gordona Bennetta ogłaszam za zamknięte. Dziękuję bardzo.